Siemanko, z tej strony Wika i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Przygoda. I dzisiaj, jak widzicie, gramy sobie z Marleną i Hubertem.
Siemka.
Elo.
Tak, Hubert, pozmienialiśmy sobie troszeczkę skiny. Yy, tak, pograliśmy też również tutaj i mamy łóżka i pie, psa zdobyliśmy i wszystko tutaj mamy.
No.
Też oczywiście graliśmy, tam Marlena ma wędkę. I tak więc yy, wygląda nasz świat.
T, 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 T.
Dzisiaj kontynuujemy przygodę. Poczekaj.
Odkładam wszystkie łuki, które zdobyłem.
To od czego zaczynamy?
No, od tego co zawsze. Dobra, ja już sobie zmieniłam tutaj. Tak więc wyglądam. Tutaj porobiliśmy sobie trochę. Mamy ender perły, po, perły.
O!
Pozabijaliśmy trochę. trzydzieści strzał sobie zrobiłam już. Więc tak to wygląda. Piesek jest mój, bo ja miałam tylko kości. Bo każdy sobie poszedł w inną stronę, więc dlatego to tak wygląda. O.
Ja kości zabieram. Ło, siedemnaście kości! Wii!
Tak, tam ci zostawiliśmy z Hubertem, bo my już nie potrzebujemy. To możemy wyruszać.
Fajnie.
Po...
No, a ja muszę znaleźć psa.
Powiedzieć coś wam?
No.
Patrz, patrzcie coś na mnie.
Gdzie ty jesteś? No. On zdobył... Ale ściągnij zbroję, bo brzydko wyglądasz.
Chwila.
Widzowie tego nie lubią. Mój węgiel.
On uciekł.
To jest mój węgiel. A już ci się przepaliło.
Ty, fajną masz bluzę.
Wiem.
Taki creeper trochę.
Ja tutaj, jeśli chcesz łuk, to bierz.
No, takie fajne, nie? No, Marlen, bo tam dla ciebie są rzeczy, jak tam możesz sobie brać tamto, co chcesz.
Ej, tu jest węgiel. Chcecie?
Y, y, Marlen,
Zostawiam ci tutaj
No.
ja mam pięćdziesiąt siedem węgla.
Aha, fajnie. <laughs>
drewno, to zostawię.
Fajne mieczyki mamy.
Zostawiam komuś trójząb, jeśli chcesz.
Jak się twój pies nazywa?
Spike.
A ma tu nazwę, czy jeszcze nie?
Nie.
Aha. Słodki.
No, fajne, nie?
Chwilę, ja tutaj się ogarnę.
Ja chcę u siebie znaleźć, ja chcę swojego znaleźć.
No to musimy wrócić się tam, jak chcesz.
Ale nie zostawimy tu tego, trzeba przenieść.
Ej, gdzie jesteście?
Co nie? On się będzie... Te... No to to zabierajcie ze sobą. Marlen, to jest twoje łóżko.
A moje niebieskie, moje niebieskie było.
Które? Aha, czyli moje białe, super.
To białe, no. Widzisz?
Lubię biały.
No. To idziemy, no nie? Ruszamy dalej. Chodźcie. Włączyliśmy wam muzyczkę, żebyście potem w komentarzach nie pisali, że...
No, szumy są jakieś w tle.
Yy, tak. No, a teraz żebyście się nie nudzili, bo nie będziemy nic do was mówić, tylko będziemy wędrować, więc macie muzyczkę.
Może przyspieszymy wideo, zobaczymy podczas podróży.
O, patrz.
Baguje mi to. Przez tą muzykę.
O nie, noc się robi.
Owieczka. Idzie mój pies.
Dobra, jesteśmy. Co robimy?
Trzeba się przespać.
No ale moby nas nie zabiją na szczęście.
No.
Może kiedyś będziemy na moim serwerze, gdzie nie będzie tak zbagowany.
Aha. A, i jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ pod tamtym filmikiem zostawiliście aż pięć subskrypcji i sześć łapek w górę, z czego serdecznie wam dziękujemy.
I mamy nadzieję, że będzie tak dalej.
Tak.
A może nawet lepiej?
Jeżeli, jeżeli wbijecie dziesięć subskrypcji, to robimy z kamerką.
O, super.
Tak, robimy z kamerką i będzie wszystko.
A nie powiedzieć?
A jak będzie piętnaście, to może jakiś mały special?
No, specjal.
Specjal. No, będzie Q and A, o.
O, fajnie.
Tylko będziecie musieli pytania.
Tylko musicie pisać pytania w komentarzu.
To wpiszcie mi na Instagramie. Instagram będziecie mieć w opisie.
Czekajcie na mnie! <laughs>
No, ty za wolna jesteś.
No właśnie.
Patrz, a tu będą pieski już.
Kubi się co chwilę tepa.
Jak to? Ja jestem koło
Patrz, bo tu będziesz mieć psy, Marlen.
Ja jestem, jestem, spoko.
Zostawcie suba.
Tak.
To zmienię kolej na kolejnego skina. Takiego ohydnego.
A na co ci tak te skiny zmieniać?
Mam pomysł, jak zostawicie na dwadzieścia subskrypcji, to będzie, zrobimy mapkę i będziemy ją przechodzić. Co wy na to? A potem będziecie mogli nam podsyłać. Ja wam wyślę wszystko.
Możecie podsyłać jeszcze.
No nie, bo na razie nie.
Musiałem na razie stworzyć konto sobie, na które e-maila...
To konto ja już mam.
No e-maila sobie na przykład stworzyć coś, żebyście mogli wysyłać.
A ja już mam. Tak. I będziecie mogli nam mapki podsyłać, a my potem będziemy je oceniać. I wszystko. Tak, o.
I mimo, że do, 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 do jesteśmy takie trochę lamy w parkura, to może damy radę przejść.
Ja nie.
No.
Tylko nie róbcie sto osiemdziesiąt.
Tak.
O właśnie, sto osiemdziesiąt wykluczona.
Yy, od, bo odbierzemy wszystkie punkty.
No nie, wszystkich to nie.
No nie. No nie odbierzemy.
Ale będzie trudno.
Nie!
Co jest?
Zabił mi się pies.
Uuu.
No głupie.
O nie.
No gówno.
I chłop je opuścił dodatkowo.
No ej, no. No pies mi się zabił, no ale chamy. Dobra, trudno.
No te, tak to jest na zbagowanym serwie.
Ale za to mamy dużo jedzenia, bo sobie pograliśmy.
No. So, tak samo jak y, ze wszystkim są wady i zalety, no.
No, dzisiejszy filmik chyba będzie trochę krótszy, ale za to wpuścimy jeszcze jeden.
Żebyście mieli co oglądać.
No właśnie.
Zmienimy serwer.
I...
Bo dla nas to przyjemność nagrywanie dla was.
Mhm. Filmiki będą codziennie wpuszczane o piętnastej.
O, no na przykład.
Czasami dwa będą.
Albo wcześniej, zależy.
Jeden będzie o dwunastej, a drugi będzie bodajże o piętnastej.
Ale...
Piszcie, czy wam pasuje tak.
O, mały wilczek!
O, ale jest... Gdzie ty?
No chodź.
Mogę oswoić małego, oswajam.
Dobra, tylko potem będziesz musiała się do mnie tepać.
Już.
Bo ja jestem...
Słodki!
Chamy mi...
Oswoiłam, jaki on jest słodki.
O! Patrz! Rafy kora... Co tu jest?
Czekaj, to się tepnę, okej?
O nie, ja głodna jestem.
Jak ktoś pod wodą...
A!
Ja pod wodą znowu.
A!
Kto dłużej wytrzyma pod wodą?
No to każdy.
<laughs> Ale ty głupiutki jesteś, wiesz? Dobra, ja na plażę wychodzę.
No.
O, patrzcie na mojego piesiaczka!
No. Patrzcie, gdzie jesteś? Tam po drugiej stronie, serio.
Przecież ja się do ciebie tepałam, to jakiś...
Patrzcie, tam są góry. Trzeba sobie łódeczki zróbcie. Będziemy płynąć. A w, w sumie to dwie łódeczki nam się...
O, mam drewno, to spoko.
Postaw ktoś crafting.
Ja nie, nie mam.
A ktoś ma?
Ja mam.
Nikt nie brał.
Ja mam.
No to ja coś zrobię sobie.
O, mój słodki piesio!
Dobra.
Poczek na ciebie patrzy. O, już nie. <laughs>
Ktoś chce diamentowy mieczor?
Ja!
Mam dwa.
To ja, Marlen, płyniesz ze mną.
Okej. Bo mi się nie chce z nikim innym.
Daj.
Co?
No, ki, ten miecz. Płyniemy, Marlen.
Ale na co nam w ogóle mieć, jak my na hita bijemy?
Cicho.
Ja wolę być protosem.
<laughs> No w sumie.
No.
Tylko na razie nie mamy tyle diamentów.
No, wsiadasz?
Na...
Wsiadasz? Patrz!
Zlagowało mi, łódki nie widziałam.
Patrz, i tam jest ten.
Jestem, wsiadłam.
A gdzie moja?
Boże, jak on się nazywa? Ten, co daje czarny barwnik,
Gdzie moja?
Mhm.
patrz.
A gdzie moja płyt?
Squid.
A gdzie moja łódka?
Kałamarnica tam jest.
No, no właśnie, zabij ją sobie.
Ej, gdzie moja łódka?
Albo ja ci zabij. Ja ci zabiję, stój.
Zabiję!
Patrz, mam dla ciebie barwnik dla piesia.
Mm.
O!
Ale wyjdź teraz, bo ja muszę kierować.
Ej, nie zrobiliście mi łódki.
Jak ci łódki? To będziesz płynął za nami.
Czemu mi jakiś crafting wyskoczył? Dziwne.
A ja nie mogę wziąć kierowania.
Dobra, weszłam na podkład już.
Hubert.
A Hubi pod wodą.
A ten będzie szukał, a my będziemy... O!
U, lawa!
O! Góry są ładne tu. Fajny widoczek jest.
Mm. I lawa, obsydian można zdobyć.
Właśnie za nie... Tak będziemy mogli budować też domek za niedługo.
Zapomnieliście mi za szybko.
No i dobrze.
A gdzie mój piesio?
On się tepnąć powinien.
Zostało mi udusić.
No chyba, że zginął przez, w jakimś wypadku.
Udusił się. O, jaskinia jakaś podwodna.
Wyjdź stąd.
Diaksy!
Wyjdź stąd.
Nie, odpływam.
Diaksy!
Wyjdź stąd.
No czekaj, bo mi strasznie laguje.
A to siedź tam.
Mam diaksy!
Po... Weźmiesz łódkę potem.
Ech.
Mam diaksy!
Nie jest, jestem lamą w parkurze. O, o, a jednak nie.
Mam diaksy!
O, patrzcie. Piszcie, czy mam do tej kopalni wejść. Do tej. To wejdę w następnym odcineczku może.
Nie znoszę parkurów na moim starym urządzeniu.
Lubię diaksy!
Wiki, a ty gdzie żeś poszła?
Nie wiem, gdzieś na górę. Uuu.
A, tu widzę takie fajne przejście.
Uuu.
Oj, wcale jestem taką wodą.
Wiki, nie uciekaj tak, ja głód mam na wyczerpaniu.
Eee, trudno.
Bo ja nie mam nic do jedzenia, bo graliście beze mnie.
Hej, zombie zginął.
Eee. A patrzcie, nie jestem lamą. A nie, a, je, a jednak jestem. Nie wiem, ile ten odcineczek już trwa.
Wiki, ja się zaraz zgubię.
Może gdzieś tak z dziesięć minut podejrzewam.
Nie wiem, bo u nas tak szybko leci czas, że po prostu...
Masakra.
No.
Redstone Case.
Czy wy słyszycie to szybkie tempo? Piszcie w komentarzach, jak słyszycie.
Chyba jest.
O!
Ej, i przez to, że jest taka muzyka szybka, to mi się wydaje, że czas leci szybciej.
Mob spawner pod wodą! Mob spawner pod wodą!
E, zaraz wam powiem. Ta już siedemnaście minut nagrywamy.
Aha, fajnie.
Mob spawner pod wodą mam!
To będzie trzeba zakończyć ten odcineczek.
No nie, jeszcze nie, bo nie doszliśmy do siebie.
Mob spawner mam pod wodą!
To chodźcie do mnie szybko.
No Wiki, ja chodzę cały czas za tobą, ale ty nie umiesz się zatrzymać.
To te, te, Hubert, tepaj się.
Mam mob spawner pod wodą!
No to... Co? Znalazł złote enchantowane jabłko. Szybko, Hubert, bierz. My już tu... Ja już klikam z trzeciej osoby, że...
O, mój piesio też się chce pożegnać.
No.
Chwila. Pokażę to widzom.
No, pokaż to widzom, no. Nie, nie widzą nic, bo zasłaniasz. O, widzicie? No i na tym zakończymy od...
<laughs> Hubi, zasłaniasz ją.
Co mi tyłek wyci-? O, dobra, patrzcie, tak wygląda i czekajcie, aż muszę... Nie no, nic nie zrobię. O, tak to wygląda, więc na dzisiaj zakończymy odcineczek, więc...
Siemka! Cześć!
Pa, pa!
Pa!
Ba.